Cześć, hej, witajcie, z tej strony Eukiś. Witam was ponownie w serii Pokémon Adventures Red Chapter. Drugi odcinek. Myślę, że nie będziemy przedłużać. Nagram sobie teraz parę odcinków na zapas. Wybaczcie, że nie było odcinku w piątek, nie było mnie w domu, ale nadrobię. Życzę wam wszystkim dobrego w sumie nowego roku. Dobra. Nazwę jakoś tą serię już po montażu i pewnie będziecie mieć skutki już z samego tytułu. <laughs> Ciekawe, co myślę w sumie. Ale no, myślę, że coś takiego bardziej zabawnego. Dobra, muszę zaraz Poliwrafa, Poliwhirla muszę zaraz podleczyć. Kurde, no już mogłoby go dobić. Odcinki będą tak po 15 minut. <coughs> Dobra. Tak, Boże, Jigglypuff wrócił. My idziemy do Poké Center. Tak, wylecz moje Pokemony. Dobra. Aha, jeszcze coś sobie szybko sprawdzę. Mianowicie mapkę. Jednak nie sprawdzę mapki. Okej, teraz będziemy musieli znaleźć... O, tu było chyba na sprzedaż. O. Okej. Tu jest historia Green z poprzedniego odcinka. Ta dziewczynka jeszcze, jak byliśmy w prologu. To była Green. No i że tam jej rodzice się chyba przenieśli, jak dobrze wyczytałem. Tak, tu był Spearow, był Spearow, Cubone i Spearow, Cubone, Bulbasaur i Jigglypuff. Okej, dwóch już mam. Pewnie muszę iść do lasu, żeby znaleźć Cubone'a. Nowy trener. Nowi trenerzy. O proszę. Jest i Cubone. Myślę, że na jednego hita powinien zejść. Chociaż, no dobra, na dwa.
Na 2. O, bardzo mocny atak, chociaż... Nie, Bonrush walił parę razy, okej. Dobra. 11 poziom. O, Water Gun. No, bardzo fajnie. Mocniejszy atak od Bubble. Bulbasaur. Okej, teraz trzeba Bulbasaura znaleźć. O, Pokeball. O! Bardzo fajny item dla Bulbasaura, ponieważ boostuje ataki trawiaste. Okej. A dobra, mogę z nim zawalczyć. Okej, jednak się z nim nie walczy. Miałem mówić, że już Pokemonów nie ma. Dobra, ucieknę sobie. Jest i Bulbasaur. Tylko pewnie mi zwieje, co? Tak. Przepchnął mnie i Auka i... Okej. No, on teraz idzie za mną. <laughs> Jak w więzieniu. Pytanie, gdzie iść? Jak nas Pokémon zaatakuje, to będzie... Okej, nie ma itemka. Podwójna walka? O! <clears throat> Nie. Samemu walczę z PJ-em. Ale nie chcę z nim walczyć. Dobra, itemek. Potion. Dobra, to ja się tam szybko wrócę. Okej. No, siema. Okej. Zbiera sobie jagódki. Viridian City. Dobra. To nie jest bez powodu. To jest... Te na listę, jak to się nazywało? Skrzynka na listę. No, jak? Are you looking for...
Nie znam waszej córki. Nie wiem, czy ją poznam. Okej, tu pewnie będzie surf potrzebny. Dobra. PJ, uciekam. Tu się przejść nie da. Takie właśnie kamienie pojedyncze często mają w sobie często mają jakieś itemki. Jest i Bulbasaur. Co za dziwna statua. Aha. Dobra, ja tu sobie zapiszę. Dobra. Ja tylko nie wiem, czy ja miałem Pokeball, żeby go złapać, czy trzeba go zabić. Okej, chyba będzie walka na śmierć i życie. Profesorze Oaku. Chodź do tatusia. Mała Bulbo. Uff. Jestem twoim właścicielem. Nie martw się, Bulbasaur. Dobra. A, jednak nie bijemy się z Bulbasaurem, tylko z Machoke'iem. No i poszedł już. Serce doskwierało. Przykro mi. Więc teraz będziemy mieć już Bulbasaura. Zaraz pokażę na borderze z boku. A, kurde, taka słaba naturka. Zwiększa defense chyba i zmniejsza speed. Ta, relaxed. Chociaż zwiększa speeda w świetle słonecznym. Ma Solar Beama. 255 na 10, no. Okej. Hypnosis. Okej, uspałem go.
No i Water Gun. No, już się obudził. Kurde, nie chcę, żeby to było nudne. Przyspieszę. O! Dużo mi zadaje, ale mam Bulbasaura. Dobra, Leech, Tackle. Wow, pokonałem Machoke'a. 12 poziom na Bulbasaurze. Bulbasaura. Chyba zaraz nazwę. Miałem użyć Solar Beama, tak, użyłem Solar Beama. Czyli mogę zatrzymać Bulbasaura? Tak. Nazwę go po prostu Bulba. Miałem pod B, pod B. B. U, L, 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 L. Ba, Bulba. Red miał Saura, tak? Bo Red chyba... Chociaż tak, bo chyba Poliwrafa miał Poli, Pikachu, Pika, no i tak dalej. Wiecie, Snorlax, Snor. Ja wezmę Bulbę, ale on miał chyba właśnie Saura. Okej. Dostałem Pokédex. Że musimy skompletować Pokédex. W sensie nie musimy, ale żeby skompletować Pokédex. O, jest i Blue. On jest chyba już w Viridian Forest. Coś go chyba goni. Dobra, przeskipuję to. Okej. Mama.
Dobra. Jesteśmy po rozmowie z mamą. Skoro dostaliśmy Pokédex, tak naprawdę nie musimy się wracać do Pallet Town. Idziemy do Poké Center. Ono było chyba na Q2. A, jeszcze dam mojemu Bulbasaurowi Miracle Seed. Dobra. Nie wiem, gdzie było Poké Center? A tu. Albo tu był Gym? Poké Center. A nie, chodziło mi wcześniej o Gym Brocka. Gym Brocka przecież jest w... Dalej, po Viridian Forest, okej. No więc zdobyliśmy kolejnego Pokemona. Kurde, szkoda mi tej naturki. O, tu mogę tak oprzeć, okej. Ale co poradzić? Bulk Up. Tu jest chyba droga na ligę. Tak. Dobra. Tu jakiś ciekawy Pokémon. Chociaż nie, ja będę używać Pokémonów Reda. Tak będę używać tylko i wyłącznie Pokémonów. Chyba tylko i wyłącznie. Tylko nie pamiętam, czy Red w końcu ewoluował. W kogo ewoluował Eevee? Bo Espeona. Ale no dobra. Zbierzemy to. I do rany. Chociaż mogę potrenować. Wyjdę stąd. To w sumie mogę tak zrobić. Potrenuję Pokémon tak 15 level. Chociaż pewnie i tak to będzie mało. O, widzicie, ile tutaj czasu zaoszczędziłem. Tam będzie krótki odcinek, bo chcę nagrać, mówię, na zapas. Okej. Aha, tam jest Poké Center, ale w sumie nie muszę iść. Dobra. Save. Tylko właśnie, nie wiem, czemu datę mam.
W sensie nie datę, tylko godzinę 12. Ale dobra. Odcinek miał być krótki i następne też raczej będą krótkie. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli oglądaliście, polecam dać łapkę w górę. Może będę mieć większe zasięgi, oczywiście to jest to początek, ale no, chciałem, żeby jednak więcej osób to oglądało, jak w sumie każdy chce, żeby swoje filmiki, w sensie, no, żeby jego filmiki się wybiły, tak? Trochę mi się język plącze, no cóż, no to do zobaczenia. Cześć, czołem, do zobaczenia. Mówię to drugi raz, ale mniejsza.